Witajcie serdecznie. Sylwester tuż za rogiem, a Biedronka wkracza z nowym katalogiem promocyjnym. Sprawdźmy razem, co czeka nas w tym wyjątkowym zestawieniu ofert, abyście mogli przygotować się na powitanie nowego roku. Kochani, nowy katalog Biedronki to doskonała inspiracja na ostatnie dni roku. Znajdziecie w nim wiele propozycji, które pomogą Wam przygotować Sylwestra z klasą. Niezależnie od tego, czy organizujecie kameralne spotkanie, czy większą imprezę, oferty z katalogu z pewnością ułatwią Wam zakupy i dodadzą magii sylwestrowej nocy. Biedronka zadbała o to, aby każdy znalazł coś dla siebie, od wyjątkowych dekoracji, poprzez praktyczne produkty, po mnóstwo inspiracji na sylwestrowy wieczór. To także świetna okazja, aby pomyśleć o nowym roku i zyskać coś wyjątkowego na nadchodzące dni. Dziękuję za wspólne odkrywanie nowego katalogu Biedronki. Mam nadzieję, że znaleźliście inspirację na Sylwestra i Nowy Rok. Subskrybujcie kanał, zostawcie komentarze, kliknijcie dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z kolejnymi filmami. Życzę Wam wspaniałej zabawy sylwestrowej i mnóstwa uśmiechu w nowym roku. Do zobaczenia.
Światło na horyzoncie, nowy rok już wkrótce. Zostawiamy za sobą to, co było trudne.
Zegar tyka cicho, północ blisko już. Nowe madziare budzą w nas cichy ruch. Niech radość zagości, nadzieja w sercach lśni. Rok, co przychodzi, niesie lepsze dni.
Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa, radość niech płynie jak strumień dnia. Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, Każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa. Radość niech płynie, jak strumień dnia. Czas pożegnać, co minęło, z nadzieją w dal. Każdy krok, co przed nami, w sercach będzie trwał. Wspólnie razem z rodziną i z bliskimi. Niech nowy rok przyniesie chwile ciche i szczęśliwe. Zegar bije północ, nowy czas już trwa. Niech spełnią się marzenia, niech radość nam da. Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa. Radość niech płynie jak strumień dnia. Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa. Radość niech płynie jak strumień dnia. Szczęśliwe. Radość niech płynie jak strumień dnia. Kiedy dni stają się krótkie, a świat pełen jest koloru, w sklepach znikają te same chwile, ale ja wciąż czuję, że coś ważnego jest tu. Wśród półek szukam wspomnień, czasem po drobnostki wędruję.
I każda rzecz ma swoją historię. Na nowy rok czekam z nadzieją, z uśmiechem. Każdy zakątek tej przestrzeni to jak spełnione marzenie. I choć rok już prawie za nami, to serce wciąż sięga po więcej. Z nowym rokiem w ręku nadzieję, w sercu marzenia jak słońca promienie. Zakupy, które zmieniają świat i nadzieja, że jutro będzie lepszy czas. O tak, wchodzę w ten nowy świat z uśmiechem, bo to nasz czas. I choć już kończy się ten rok, nowe szanse w powietrzu widać. Na regałach mnóstwo możliwości. Czekam, by z nimi ruszyć przed siebie. Zmieniają się kolory i światła. Każdy krok to nowa opowieść. Każdy zakup ma swoje znaczenie. Wchodzę w ten nowy czas z nadzieją, mimo że minął stary czas. Nowy przynosi coś nowego. I tak wśród półek i półmroku szukam spełnionych marzeń serca. Z nowym rokiem w ręku nadzieję, w sercu marzenia jak słońca promienie. Zakupy, które zmieniają świat i nadzieja, że jutro będzie lepszy czas. O tak, wchodzę w ten nowy świat z uśmiechem, bo to nasz czas. O, każdy nowy dzień to nowa szansa. W nowym roku jest tyle możliwości. Z nadzieją patrzę w przyszłość, czekam na wszystko, co jeszcze przed nami. O, z nowym rokiem w ręku nadzieję, w sercu marzenia jak słońca promienie. O, o, zakupy, które zmieniają świat i nadzieja, że jutro będzie lepszy czas.